Mama w pracy, tata w pracy, mało widzą nas, ale za to babcia z dziadkiem zawsze mają czas. Mama w biegu, tata w biegu, śpieszą się co dnia, ale za to babcia z dziadkiem mają niezły plan. Drzwi krainy czarodziejskiej otwierają nam, a tam lody kolorowe i zabawki odlotowe, karuzela i spacer z psem. Wszystko wyczarował dziadek z babcią, ja to wiem, a tam kotki jak kłębuszki, a tam bitwa na poduszki. Potem pizza, a może dżem. Wszystko wyczarował dziadek z babcią, ja to wiem. Mama stara się jak może, aby bliżej nas, ale ciągle goni, goni ją ten wstrętny czas. Tata stara się jak może, aby z nami być, ale trudno jest na co dzień tak spokojnie żyć. Babcia z dziadkiem zapraszają, by się u nich skryć, a tam lody kolorowe i zabawki odlotowe, karuzela i spacer z psem. Wszystko wyczarował dziadek z babcią, ja to wiem, a tam kotki jak kłębuszki, a tam bitwa na poduszki. Potem pizza, a może dżem. Wszystko wyczarował dziadek z babcią, ja to wiem.
Za co kochacie swoich dziadków?
Kocham swoją babcię za to, że daje mi miłość i nieco pieniążków.
Kocham swoją babcię za to, że mi piecze czekoladowe muffinki, daje mi trochę pieniążków i słodycze. Kocham moją babcię, dziadka, bo mi daje pieniążków i się daje bawić się z kotem.
Kocham moich babcię i dziadków, bo dają mi cukierki i pieczą babeczki ze mną.
Kocham moich dziadków, bo babcia mi daje cukierki i się ze mną bawi.
Kocham moich babcię i dziadka za to, że z babcią mogę się bawić, a z dziadkiem mogę piec jedzenie.
Kocham swoich dziadków i babci za to, że pieczą mi muffinki, ciasta różne i dają mi troszkę pieniążków.
Kocham swojego dziadzia i babcię za to, że mi dają słodycze. Kocham moją babcię za to, że piecze mi przepyszne ciasto.
Kocham swoją babcię i dziadka za to, że dają mi słodycze.
Za to, że mi czyta książki, za uśmiech, że chodzi ze mną na spacer.
Za co kochasz dziadzia?
Za to, że gra ze mną w piłkę, za to, że mnie zawsze chwali, że jestem miły, za to, że mnie zawsze wysłucha.
Amelko, za co kochasz swoich dziadków?
Babcię kocham za to, że opiekowała się mną, kiedy byłam mała i uśmiecha się cały czas.
A dziadzia?
A dziadzia kocham za to, że wygłupia się ze mną i zawsze wiosnę jedziemy na rowerach.
Pięknie.
Kocham swoje babci i dziadziów, dlatego, że dają mi dużo pieniążków i mnie kochają.
Babciu, dziadku, kocham was, żyjcie 100 lat.
Kocham babcię i dziadka za to, że mną się opiekują.
Babcię i dziadka kocham za to, że sprawiają, że jest lato i że w basenie mogę pływać i borówki słodkie zrywać. Dają mi dużo pyszności. Zawsze mogę przyjechać kości.
I wciąż się do mnie uśmiechają, kiedy trzeba, pomagają.
Kocham babcię i dziadka dlatego, że opiekują się mną, jak jestem chora, i bawią się super. Kocham.
Pozdrawiamy babcię, dziadka, całym sercem pozdrawiamy. Zaśpiewamy teraz głośno, babciu, mocno cię kochamy. Wiwat babciu, wiwat dziadku, życie, zdrowiu nam 100 lat. Wiwat babciu, wiwat dziadku, niech wam śpiewa cały świat. Pozdrawiamy babcię, dziadka, całym sercem pozdrawiamy. Zaśpiewamy teraz głośno, dziadku, mocno cię kochamy. Wiwat babciu, wiwat dziadku, życie, zdrowiu nam 100 lat. Wiwat babciu, wiwat dziadku, niech wam śpiewa cały świat. Dziadek wnuki swe przytuli, babcia zaraz da buziaka. A to bardzo ważna sprawa dla każdego przedszkolaka. Wiwat babciu, wiwat dziadku, życie, zdrowiu nam 100 lat. Wiwat babciu, wiwat dziadku, niech wam śpiewa cały świat. Kochamy babcię!